Myślałem, że znam moją mamę. Wiecie, taka zwyczajna. Zawsze w kuchni piekła najlepsze ciasta, pomagała mi z pracami domowymi, była na każdym szkolnym występie. Ale pewnego dnia, kiedy szukałem starych zdjęć na strychu, znalazłem coś, co wywróciło mój świat do góry nogami. Ukryta szuflada. W niej dokumenty z czerwonymi pieczęciami, ściśle tajne. Zdjęcia z miejsc, o których nigdy nie wspominała. Dziwne kody i szyfry. Pamiętacie, jak zawsze mówiła, że pracuje w biurze? Kłamstwo. Gdy byłem mały, prowadziła tajne operacje w całej Europie. Te wszystkie delegacje były misjami. Nagle wszystko nabrało sensu. To dlatego znała siedem języków. Dlatego zawsze wiedziała, gdy próbowałem ją oszukać. Te wszystkie kursy samoobrony były częścią jej treningu. Moja mama, która robiła mi kanapki do szkoły, była jednym z najlepszych agentów w kraju. Ta sama osoba, która czytała mi bajki na dobranoc, ratowała świat, gdy spałem. Teraz, gdy patrzę, jak krząta się po kuchni, widzę superbohaterkę. Nie nosi peleryny, nie ma supermocy. Ma za to odwagę, której nigdy bym się nie spodziewał. I wiecie co? Nadal jest najlepszą mamą na świecie. Tylko teraz wiem, że jej miłość do nas była jej najważniejszą misją. Jeśli podoba Ci się ta historia, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Może twoja mama też skrywa jakieś niesamowite tajemnice?